Hej kochani, święta, święta i po świętach! <laughs> Boże, tak to zleciało. Ja wam powiem, że właśnie przez parę dni nie dodawałam żadnych... Coś mi tutaj... Przychodzą za powiadomienia. Nie dodawałam żadnych filmików, bo chciałam tak troszeczkę sobie odpocząć, bo wiecie, że dodawałam je przez 24 dni, więc to było dla mnie takie wyzwanie, ale już powoli do Was wracam. Pokażę Wam, co też robiłam mniej więcej na święta. Nie gotowałam dużo, naprawdę nie gotowałam dużo, ponieważ u mnie nie miał kto tego jeść, ale takie urywki Wam tutaj pokażę. I za chwilę mam też dla Was niespodziankę, ale to musicie dotrzymać do końca filmiku. Dzięki, Elif, za światło. <laughs> Kapusta! Elif mówi, że mu śmierdzi. Co, Elifa? Wszystko jest tak zabrudzone gotowaniem. Zobaczcie, co się dzieje u nas. A miało nie być roboty, a jest. Tutaj jeszcze mam zupę na dzisiaj, merdzimek z czerwonej soczewicy dla męża i dzieci. Tu się kapusta gotuje, tu już się zrobił rosołek i na tym będę robiła grzybową. He! Już, Niuni, już nie krzycz, proszę, bo głowa boli. Tutaj się robi zupka grzybowa na rosole. Później te grzybki, jak już będą miękkie, się ugotują, to je przeznaczę do pierogów. Tutaj się kapustka też już gotuje. Oś, nie mogę doczekać. Uwielbiam grzybową i uwielbiam pierogi z kapustą i grzybami. Miałam ich nie robić, ale dla samej siebie warto. <laughs> Może dzieci się też skuszą, chociaż dzieci nie mogą niby grzybów jeść. Więc może mąż się skusi, zobaczymy. A tutaj pierogi z kapustą i grzybami. My szykujemy się już powoli do kolacji. Tak, Elif? Enin? Będziemy jeść. My mamy grzybową, a dzieci mają rosołek, tak inaczej, bo ani barszczu nie jedzą, ani grzybowej nie jedzą, więc rosołek będzie. Tak? I tradycyjnie Kevin sam w domu. Także kochani, od paru dni nie wychodzenia z domu, właśnie dzisiaj przyjechałam do Reala, także się cieszę z tego względu, że dawno z domu nie wychodziłam. <laughs> Co chcesz powiedzieć? Powiedz cześć.
No powiedz cześć! Nie za bardzo, co? Jesteś rozlana, śpiąca jesteś chyba, co? Także uciekamy szybko do Reala i na końcu zobaczycie konkurs. Śledzie, które miałam, zjadłam i mam ochotę jeszcze na śledzika. Idziemy, tak? A ty nie będziesz nagrywać. I wzięłam sobie w śmietanie. Co ty chcesz? <laughs> Wzięłam sobie w śmietanie. To jest tyle śledzi, że może jakieś sobie jeszcze wezmę. Hakan nie lubi śledzi, zawsze mówi, jak ty możesz jeść taką surową rybę? A ja wręcz uwielbiam. Jeszcze bym jakieś sobie wybrała. Ale dobra, niech będą to w śmietanie, bo już Elif nie da mi żyć. Maruda. A, co tam jest? Tutaj w Realu też jest turecki jogurt, jakby ktoś chciał. Dużo jest wyboru jogurtów wszelkiego rodzaju, soki, kawy, aktimelki. Dużo świątecznych rzeczy jest przecenionych o 50%, tak jest napisane. Także może coś słodkiego jeszcze kupimy. Już idziemy, Niuni, już. <laughs> Te czekoladki są bardzo dobre. Tej firmy. Zobaczcie, jakie ładne. Dużo ludzi nie ma, ale nie ma dużo, ale nie ma też mało. <laughs> Powiedzmy pośrodkowane. Idziemy teraz do kasy. Może tam przy końcu jest mniejszy ruch. Idziemy do auta. I do domku, tak? Także kochani, jak sami widzieliście, ja naprawdę nie robiłam dużo, nie gotowałam dużo, bo mnie naprawdę nie miał kto tego jeść. Oprócz tego, że zrobiłam pierogi ruskie i zrobiłam też te pierogi z kapustą i grzybami, to ja praktycznie większą połowę ja zamroziłam tego, więc no, gdyby była moja babcia, tata i może siostry tutaj, no to wiadomo, by się zrobiło tego jedzenia dużo, miałby kto to jeść i w ogóle, ale że nie miał kto tego jeść, to święta wyglądały tak, jak wyglądały. I za chwilę chciałam Wam ogłosić ważne informacje odnośnie kanału i odnośnie konkursu. Także jestem, kochani, i mam kilka właśnie ogłoszeń związanych z kanałem. Będą zmiany na kanale i będzie też konkurs, więc słuchajcie mnie do samego końca. Tutaj możecie słyszeć Elif, bo się bawi. Chciała się przywitać, tak? Proszę. Co chciałaś powiedzieć? No co chciałaś powiedzieć?
Nie, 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 bo mama teraz nagrywa bardzo ważne rzeczy. Dobrze? Tak? To zrób wszystkim papa. Bye bye, tak? I mama idzie powiedzieć to, co ma do powiedzenia. Mua. Tak? Dobra, to już idę do taty teraz. Nie da mi nagrać. <laughs> Elik ma obsesję na tle szczoteczek, jak widzicie. Dla niej nie musi być zabawka, może być szczoteczka i dziecko będzie tak szczęśliwe, że szok. Jak w sklepie widzisz szczoteczki, to aż się trzęsie, nie? I ma wszystkie, to są wszystkie nowe szczoteczki, to nie są żadne nasze, są nowe szczoteczki gdzieś tam w sklepie, jak byliśmy, to brała sobie, wybierała i takie, i ma duże i małe i cały czas je tak gryzie i tak nimi szura <laughs> i wszędzie są w domu, już chyba z 10 wyrzuciłam, a jeszcze jest pełno tych szczoteczek, leżą gdzieś porozwalane, tak? Co? Pepe chcesz? Dam Ci Pepe. To przejdźmy już w końcu do rzeczy, bo ten filmik będzie długi i będzie się wydłużał cały czas. Mam takich kilka informacji. Ci, co mnie dobrze znają i są ze mną od początku, wiedzieli, że na początku mój kanał nazywał się Turcja na talerzu. Ogólnie chodziło o to, żeby nagrywać przepisy. Miałam ich bardzo dużo, mam takie notatki właśnie z przepisami i po prostu stwierdziłam, że będę się dzieliła tymi przepisami z różnymi widzami na YouTubie. Później stwierdziłam, że czemu bym nie mogła nagrywać takich vlogów, fajnych filmików, które będą dla mnie pamiątką. I stwierdziłam, że okej, że będzie to fajna pamiątka i że będę nagrywać vlogi. Kto będzie chciał oglądać, to będzie oglądał, a kto nie, no to po prostu nie. No i tak się zaczęło te moje, wiecie, <laughs> vlogowanie. Tak vlogowałam ponad rok czasu i później, po tym roku czasu, przestałam, nagle stwierdziłam, zaszłam w ciążę i zaczęły hormony buzować. Pousuwałam wszystkie jakieś tam grupy na Facebooku, zrobiłam na prywatne i tak dalej, i tak dalej. Stwierdziłam, że jednak nie, że nie będę dalej już nagrywać. Było też bardzo dużo hejtu i tak dalej, i tak dalej. Stwierdziłam, że nie, że mnie to nie kręci, że może jednak nie. Ale później któregoś razu weszłam na YouTube'a i zobaczyłam na tych filmikach moje dzieci, które się tak zmieniły, które były większe i po prostu tego się tak nie widzi. I jak zaczęłam oglądać te filmiki wszystkie i w ogóle stwierdziłam, że to jest naprawdę super pamiątka. Nieważne, czy ktoś będzie mnie oglądał, czy mnie nie będzie oglądał, czy komuś będą się podobały moje vlogmasy. Dla mnie to będzie pamiątka, będę mogła wrócić do czasów, kiedy moje dzieci były małe. Eli wzięła takie <laughs> motylki porcelanowe i zaczęła nimi uderzać, więc musiałam na chwilę przerwać.
No i tak, i gubię co chwilę się z tematu. I stwierdziłam, jak zobaczyłam, jak te moje dzieci urosły, jak się zmieniły i jak Eni zaczynał tam, wiecie, mówić i w ogóle stwierdziłam, że to jest naprawdę fajna pamiątka dla mnie i później dla dzieci, które urosną, dorosną i będą chciały po prostu wrócić wspomnieniami, jak były małe i będzie taka możliwość, bo to jest wszystko udokumentowane, to jest wszystko na tych filmikach, na tych vlogach i stwierdziłam, że będę nagrywać dalej, więc wzięłam się z powrotem za nagrywanie filmików i już się to tak ciągnie i będzie się ciągło, bo ja to lubię robić, ja lubię nagrywać, ja lubię robić i powiem Wam, że będę dalej nagrywać, będę się starać, żeby te vlogi były coraz to lepsze, będę dopracowywać szczegóły na tych vlogach, żeby filmiki były naprawdę takie, wiecie, super i żebyście Wy byli zadowoleni przede wszystkim. Jeśli macie jakieś uwagi, ja wiem, że tam czasami gdzieś mi jest za głośna muzyka albo coś tam Wam przeszkadza. Ja to będę dopracowywać, żeby to było profesjonalnie zrobione, w miarę właśnie takich moich możliwości. Elif krzyczy. Jeśli macie jakieś uwagi, to oczywiście napiszcie mi pod tym filmikiem i już ogłaszam dalszą część. No, także dzieci tutaj były, zaś poszły, przychodzą, wchodzą, wychodzą, także sorry za te przerywniki. Ale tak, będę dalej nagrywać, bo to lubię robić, lubię swoje vlogmasy. Dla mnie to jest właśnie taka fajna pamiątka. Chcę też nagrywać różnego rodzaju dania kuchni tureckiej. Także będą przepisy kuchni tureckiej, będą też normalne vlogi. Będę to się starała, tak wiecie, w tygodniu na przykład jeden przepis i jeden albo dwa vlogi. To w zależności będzie od tego, jak będę nagrywać i ile będzie mi to czasu wszystko zajmować, wiecie, te montowanie i tak dalej. Stwierdziłam właśnie, że to będzie tak najlepiej, że może ktoś lubi moje przepisy, a może ktoś lubi vlogi i każdy będzie zadowolony, wiecie. Nie każdy lubi oglądać czyjeś życie, ale na przykład interesuje się, jest tutaj na tym kanale po to, bo się interesuje na przykład kuchnią turecką. Także dla każdego będzie coś po trochu, <laughs> tak to się mówi. <laughs> Także będą przepisy kuchni tureckiej, będą normalne vlogmasy, o, jeszcze żyję tymi vlogmasami i będą normalne vlogi. Jeśli chodzi o jeszcze jedną taką zmianę, to będzie zmiana nazwy. Nie będzie to jakaś brutalna zmiana nazwy, tylko po prostu mój mąż ostatnio weszedł na kanał i powiedział: Judyta, super jest ten twój kanał i w ogóle, ale coś mnie tutaj z tą nazwą nie pasuje. Ja mówię, ale o co, mówię, ci chodzi? I stwierdził, że okej, Judi, bo dużo osób na mnie mówi Judi, wiecie, to jest od imienia Judyta, więc to jest taki skrót Judi, tak jak, nie wiem, Katarzyna Kasia, czy tam Małgorzata Gosia, wiecie, o co chodzi, nie? To ja mam tak samo <laughs> Judyta, Judi. I stwierdził mój mąż tylko, że dlaczego mam napisane Turkiję, dlaczego to nie jest napisane po polsku, bo może nie każdy pamięta przez to mnie, bo to jednak Turkiję trzeba napisać po turecku i nie każdy może to potrafi i wiecie, tu ktoś mnie kojarzy jako Judi, ale Turkiję już może troszeczkę mniej, ta nazwa tak może mniej w ucho wpada i mój mąż zasugerował mi, żebym zmieniła tą nazwę i napisała Judi Turcja. Także długo nad tym myślałam, bo wiecie, mam różne tam intra porobione i w ogóle. I jest też grupa na Facebooku, do której Was serdecznie zapraszam. Tam już jest nazwa zmieniona jako Judi Turcja. I tak samo na Instagramie zmieniłam nazwę jako Judi Turcja, więc stwierdziłam, że może faktycznie będzie to fajny pomysł, fajna zmiana i od dzisiaj, czyli nie wiem, który dzisiaj jest, <laughs> 28 grudnia chyba, albo 27, dobra, nieważne. I od dziś, 28, dobra. <laughs> I od dzisiaj będzie nowa nazwa kanału, która będzie się nazywać coś tu knocę. <laughs> Od dzisiaj będę mieć nową nazwę kanału i kanał będzie się nazywać Judi Turcja. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać nowa nazwa. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzach, może chcecie starą nazwę Judi Turcja albo po prostu Judi Turcja. Wydaje mi się, że ta nazwa jest prościejsza, nawet dla tych osób, które by chciały to napisać. Także mam nadzieję, że te zmiany będą na lepsze, że w nowy rok wejdę z lepszymi zmianami i że ten kanał będzie się dalej rozwijał i będzie miał większą oglądalność, że będą Wam się podobać jeszcze bardziej te moje filmiki. Powiem Wam, jeszcze zdradzam taką nowinę, że mój mąż też się bardzo ostatnio moim kanałem interesuje i nawet mi kupił nowy program, <laughs> żebym mogła montować lepsze filmiki. I stwierdził, że od czasu do czasu będzie się też pokazywał na tych filmikach. Może mówi, że nie mój mąż nie lubi mówić do kamery. Po prostu nie lubi, wstydzi się chyba, nie wiem. Ale będzie się więcej pokazywał, tak wiecie, no na tych filmikach, będzie się starał, wiecie, być taki bardziej aktywny, coś mi tam pomóc, pomagać, coś tam, wiecie, żeby było go bardziej widać. A jeszcze mam dla Was nową taką nowinę, albo może nie nowinę, ale taką niespodziankę powiedzmy, jaką nowinę, niespodziankę, Judi. Niespodzianka, czyli konkurs, o którym już Wam mówię. Jak wiecie, już minęło mi 1000 subskrybentów, jest ich 1100 coś tam. I te vlogmasy zajęły mi sporo czasu, żeby coś wymyślić i w ogóle. Teraz jest taki spokojny czas i stwierdziłam, że musimy zrobić konkurs. No bo jak 1000 przekroczyłam, nie ma konkursu, nie ma live'a, nie ma nic. I stwierdziłam, oczywiście pomysł wzięłam od polskiej mamy w USA, że wyślę po prostu kartki do Was. <laughs> Powiem Wam, jest mi tak ciężko nagrywać, jak Elif marudzi. Konkurs. Zasady konkursu będą proste. Będzie 6 kartek do Wygrania. Pierwsze 3 kartki dostaną pierwsze 3 osoby, które napiszą pod tym filmikiem komentarze i w komentarzu będzie zawarty konkurs i życzenia noworoczne. Czyli to są będą kto pierwszy, ten lepszy. Pierwsze 3 osoby, kto pierwszy, ten lepszy, czyli kto pierwsze 3 osoby, które napiszą komentarze, dostaną gwarantowane kartki, a drugie 3 osoby, które oczywiście też napiszą konkurs i życzenia noworoczne, wybierze mój mąż. Czyli mogą to być życzenia w języku niemieckim, holenderskim, polskim albo tureckim, jak chcecie, jak wolicie. Mój mąż, żeby było właśnie sprawiedliwie, bo mój mąż nie zna moich widzów, ja już tak was, wiecie, kojarzę bardziej. Mój mąż nie zna moich widzów, więc to będzie takie sprawiedliwe, jak to on wylosuje te 3 osoby. Czyli będzie 6 kartek do wygrania, pierwsze 3 osoby w komentarzu, które napiszą konkurs i życzenia noworoczne, mają gwarantowane kartki, a drugie 3 osoby wybierze mój mąż. Także zapraszam Was serdecznie i chciałam Wam oczywiście podziękować za te 1000 subskrypcji. Jestem naprawdę dumna z tego, że podołałam i że jest nas już tyle i kanał dalej się rozrasta, a to wszystko jest dzięki Wam, bo to Wy mnie oglądacie, to Wy komentujecie, to Wy lajkujecie te filmiki i naprawdę bardzo serdecznie chciałam Wam podziękować. Dziękuję Wam jeszcze, jeszcze raz. Także ja będę się z Wami już dzisiaj żegnać. Chciałam Wam życzyć oczywiście miłego dnia, miłego wieczoru, jak tam, nie wiem, w jakiej jesteście strefie czasowej. I nie zapomnijcie o konkursie. Zasady, znacie zasady, ja oczywiście też je napiszę pod filmikiem, żeby było wszystko jasne, jakie są zasady tego konkursu. Dajcie mi znać, czy nazwa będzie Wam się podobać, nowa nazwa. Ja ją zmienię, wydaje mi się, dopiero po nowym roku, ale jeśli macie właśnie jakieś takie, ale jeśli macie jakieś zastrzeżenia, nie wiem, popracuj nad muzyką, czy coś tam, czy jest za głośno, za cicho, może macie jakieś filmiki, może macie jakieś tematy, które byście chcieli, żebym ja poruszyła na tych filmikach, może macie jakieś propozycje na nowe filmiki, to oczywiście piszcie mi pod tym video. Ja będę się starać robić na te tematy filmiki, także okej, bo się rozgadałam. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za to, że jesteście tutaj razem ze mną i do zobaczenia, do usłyszenia i życzę powodzenia w konkursie. Pa!